Więc pierwsze zagadnienie wstępu to jest kwestia przypomnienia sobie, czy w ogóle jest możliwe wygranie z bankiem sprawy o korzystanie z kapitału, czy też o zwrot kapitału bankowi wynikający z roszczenia restytucyjnego. I tutaj już wiemy od wielu, wielu miesięcy, że takie roszczenie o korzystanie z kapitału czy o waloryzację jest jak najbardziej do oddalenia, to znaczy jeszcze nie znam takiego wyroku, żeby sąd zasądził od frankowicza bankowi jakikolwiek dodatkowych kwot ponad właśnie zwrot kapitału, przy czym ten zwrot kapitału również tylko wtedy, kiedy roszczenie jest banku nieprzedawnione, bo w sytuacjach, w których roszczenie banku jest przedawnione, to znaczy minął przynajmniej okres trzech pełnych lat od momentu złożenia przez frankowicza reklamacji kwestionującej ważność tej umowy czy stosowania przez bank klauzul niedozwolonych, to w takiej sytuacji wiemy, już mamy wiele wyroków sądu zarówno najwyższego, jak i też sądów krajowych, które wskazują na to, że takie roszczenie banku po prostu jest przedawnione.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. dziewięć lat pomocy konsumentom.